Wody wielkie nie zdołają ugasić miłości, nie zatopią jej rzeki. Jeśli by kto oddał za miłość całe bogactwo swego domu, pogardzą tylko nim.
Jest w opisie Męki Pańskiej, którą wczoraj czytaliśmy w kościołach, bo zawsze w Niedzielę Palmową czytamy opis Męki Pańskiej. Taki szczegół, który zawsze bardzo mnie porusza, taki szczegół, który zawsze pokazuje mi pewien kierunek na przeżycie Wielkiego Tygodnia. Otóż kiedy opisywany jest ten moment, kiedy Pan Jezus został pojmany, kiedy przychodzą do Ogrodu Oliwnego żołnierze i słudzy kapłańscy, to święty Piotr wyciąga miecz po to, żeby obronić Pana Jezusa. Święty Piotr, jak zawsze chojrak, waleczny, przekonany o tym, jaki to jest silny, próbuje pokonać wielki oddział żołnierzy i innych najemników. Napisano, że wyciągnął miecz i odciął słudze arcykapłana, któremu było na imię Malchos, ucho. Święty Łukasz podaje w swoim opisie Męki Pańskiej, że Pan Jezus to ucho uzdrowił. Pan Jezus dotknął jego głowy, dotknął tego miejsca, gdzie święty Piotr zranił mieczem to ucho. Może mu je odciął prawdopodobnie i Pan Jezus sprawił, że ono odrosło, że znowu było jego częścią. To jest taki mały cud, który przypuszczam dla całej historii zbawienia nie ma żadnego znaczenia. No bo jakie znaczenie może mieć ucho Malchosa? Przy tym wszystkim, co się potem wydarzy, przy jego męce, śmierci, zmartwychwstaniu, przy opisie potem, co się wydarzy ze zmartwychwstałym Chrystusem, to przypuszczam, że mało kto pamiętał o jakimkolwiek uchu Malchosa. Ale dla Malchosa przypuszczam, że właśnie wtedy dokonało się zbawienie. Próbuję sobie zawsze wyobrazić, co musiał myśleć ten człowiek, jak się musiał czuć Malchos. Najpierw, kiedy przyszedł pewnie cały wypełniony furią, cały wypełniony jakimś gniewem, bo przyszedł pojmać Pana Jezusa, doznał no, ogromnego zranienia. Odcięte ucho to pewnie jest ogromny ból. I potem nagle podchodzi do niego ten, którego on przyszedł pojmać, dotyka go czule w to ucho i uzdrawia je. Tak sobie wyobrażam, że kiedy już Pana Jezusa pojmano, kiedy wszyscy już stamtąd poszli, to Malchus dalej siedział na ziemi, dalej był w tym ogrodzie, trzymał się za ucho i próbował zrozumieć, co się właśnie wydarzyło.
Pewnie próbował zrozumieć, jak to jest możliwe, że ktoś, kogo on chce zabić, kogo on chce wydać na śmierć, kogo, jak mówią arcykapłani, trzeba koniecznie zabić, bo jest od złego, bo jest jakimś uzurpowanym prorokiem, bo się podaje za Syna Bożego. Jak ten, którego on chce zabić, robi wszystko, żeby go ocalić, żeby mu pomóc, żeby jego, Malchosa, ratować. Przypuszczam, że wtedy mogło do niego dotrzeć to, kim jest Jezus. Że ten, którego on chciał zabić, zupełnie na to nie zasługuje. Że to jest ktoś, kto ma taką władzę, że może sprawić, że ucho, którego nie ma, odrasta. Że to jest ktoś, kiedy się go atakuje, to on broni tych, którzy go atakują. I tak sobie myślę, że Pascha Malchosa dokonała się właśnie wtedy. Jego śmierć i zmartwychwstanie dokonało się właśnie wtedy. Że on potem, stojąc może gdzieś z dala od krzyża i patrząc na umierającego Chrystusa, już wiedział, że umiera Zbawiciel. Że ten Zbawiciel mu przyniósł zdrowie, że ten Zbawiciel go ocalił. Myślę, że tym jednym gestem, tym drobnym naprawieniem ucha Malchosa, Pan Jezus przeprowadził go do zmartwychwstania. Czemu o tym mówię? Bo myślę, że to jest taka ścieżka, którą strasznie warto wykorzystać w Wielkim Tygodniu. Bardzo możliwe, że komuś z nas zdarzą się jakieś wielkie rzeczy, że ta Pascha to będzie rzeczywisty przełom. Ale znając życie, dla większości z nas nic specjalnego się nie wydarzy. Wielki Tydzień będzie takim wielkim tygodniem jak każdy inny tydzień. Będziemy pracować, będziemy odpoczywać, będziemy się męczyć, będziemy cierpieć. Nic wielkiego się nie będzie dziać. Ale na pewno, co do tego nie mam żadnych wątpliwości, Pan Bóg będzie szukał twojego ucha. W sensie będzie szukał najdrobniejszych gestów, żeby ci okazać, że jesteś zbawiony, że zmartwychwstanie jest dla ciebie, że wyjście z twoich grzechów jest możliwe. I jeżeli będziesz oczekiwał tylko wielkich przełomów, to możesz się nie zorientować. Myślę, że dobrą ścieżką na Wielki Tydzień jest ucho Malchosa. Szukanie drobnych gestów, widocznych tylko dla ciebie, tylko w twoim wnętrzu, tylko twoim wzrokiem, w których Pan Jezus pokaże ci w tym tygodniu, że jest Zbawicielem i że chce cię doprowadzić do zmartwychwstania.
Wody wielkie nie zdołają ugasić miłości, nie zatopią jej rzeki. Jeśli by kto oddał za miłość całe bogactwo swego domu, pogardzą tylko nim.